co chcą ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem gdzie jak i co nauczył mnie czas upada się żeby wstać bo mm. ważne tylko mm. są przyszłe dni Ucieka. Nie poddam się, mnie nie złamie nic Każda trudny trudnych chwil, tylko dora sił Marzenia to w nas, nie trzeba nic tylko chcieć Kto się nie boi, ten już górą jest Nie poddam się, mnie nie złamie nic Kto przed siebie wie, właśnie tak ma być Marzenia to w nas, nie trzeba Jestem Gazela. Witaj w Zwierzogrodzie.